No to zaczynamy oczywiście półfinał turnieju K S R Cup, em, szósta edycja tego wydarzenia, tego turnieju. No i na razie na naszym ekranie oczywiście mistrz świata aktualny, Clement Desplanches, zawodnik Teamu Liquid. Złoty, złoty chłopak z Francji. Z drugiej strony grający oczywiście w kolorze niebieskim Spirit, Piotr Walukiewicz, zawodnik Teamu Navi. No i oczywiście nasz ostatni Polak w turnieju. No wiadomo, klasyka. W finale czeka Max Pax. Pytanie, czy Clem jak zwykle do niego dołączy, czy też może Polak oszuka przeznaczenie i pokona Clema. Zadanie oczywiście trudne, ale do zrobienia. <clears throat> Zdarzało się Spiritowi pokonywać Clema, chociaż też pamiętam takie statystyki, gdzie były serie trzynastu wygranych z rzędu na turniejach Clema nad Spiritem. Aktualnie Clem wygrał pięć meczy z rzędu ze Spiritem, oczywiście mowa o turniejach trzy zero, dwa zero, dwa jeden, dwa jeden, dwa zero. Tak to wyglądało. No bardzo ciężko będzie pokonać Francuza, bo on w zasadzie nie zatrzymuje się. Cały czas forma jest u niego bardzo, bardzo wysoka. Stabilny, mocny, no i przeważnie nie, nie do zatrzymania. Oczywiście nie wygrywa absolutnie każdego turnieju, w którym weźmie udział, ale mam wrażenie, że połowę, jak nie większość. Gra znakomicie. No a tutaj akurat Spiritowi udało się postawić ekspansję bez problemu. Clem to widzi. O proszę, jaka zgodność. W sumie rzadka sytuacja, żeby obaj zawodnicy zrobili command center przed fabryką. Na obecnym patchu to się naprawdę rzadko zdarza. W ogóle w ciągu ostatnich paru lat to się bardzo rzadko zdarzało, więc fajnie będzie zobaczyć taki scenariusz. Ekonomicznie podchodzą zawodnicy do tematu. Oczywiście to jest B O trzy, także do dwóch wygranych. Znając Clema, spodziewać się można tutaj bardzo szybkich rozgrywek. Uuu! No i proszę, jak mi tutaj już zaprzeczył od razu. I to wszystko na jednej rafinerii, nie? No, <laughs> normalnie tak nikt nie, nie otwiera, nikt tak nie zaczyna. No ale Clem pewnie czuje, że jest na tyle dobry, że może sobie pozwolić na takie szaleństwa. Bardzo szybkie trzy bazy. No, wydaje mi się, że to, co tutaj obserwujemy ze strony Francuza, wynika z tego, że on widział szybką ekspansję Polaka, więc wie, że to już jest trochę późniejsza fabryka i dzięki temu, że właśnie Polak zrobił ten taki szybki command center, to on uznał, że będzie w stanie obronić ewentualne trzy szybkie command centery. No i mam wrażenie, że może być w tym dużo prawdy, a może, może Clem sobie tutaj eksperymentuje akurat z Polakiem. Ale jest to tak, to na pewno wynika ze zwiadu Clema, bo gdyby zobaczył szybszą fabrykę, to chyba by tak szybko trzeciej bazy nie wybudował, ale i to się zdarzało w T V T. No, ekonomia Clema będzie bardzo mocna już za, za, za jakiś czas. Spirit będzie musiał gonić, ale jeszcze nawet o tym nie wiem.
Trochę go Spirit sprawdza, trochę rozeznaje się. No nie wiem, czy to jest powód do radości, ale stracili obaj po jednym Reaperze. Spirit jeszcze wcześniej jedną S C V-kę. Clem mógłby zagrać Protosem. Czasami się im zdarza, tak, grać Protosami. Myślę, że Clem jednak no, na Spirita tak się, się nie odważy. Może gdyby wygrywał jeden zero albo dwa zero w best of five na przykład, to mógłby ewentualnie zmienić na jedną mapę na Protossa. No to lecimy. Presja w wykonaniu Spirita. Chyba już ustalił, że coś tutaj mało tego Clema, jakoś późno kończy niektóre swoje budynki Francuz i można go przycisnąć. No i w dodatku Spirit zrobił dwa starporty. Wydaje się, że taktyka taka pierwsza z brzegu, żeby właśnie pokarać zachłannie grającego Francuza. Na pewno jest jakiś potencjał w tym. Ale zobaczymy, czy się uda. Clem posiada dezaktywację, mógłby wyłączyć Liberatora przykładowo. Tak, tego tam wie, może to zaraz zrobi. Albo Siege Tanka na przykład może też wyłączyć. Okej. Jak widzimy, te szachy typowe dla T V T <laughs> postępują. Przesuwają swoje pionki, tylko tutaj nie ma gry turowej, tylko trochę trudniejsza układanka. Ale gracze szybko myślą, analizują, Starport jest atakowany. No kurczę, wygląda to nieźle. Nie chcę zapeszać. O, S C V chyba będzie wyciągać do tej obrony Clem, ma ich naprawdę tutaj dużo. O, i teraz Raveny od góry, trochę podreperowane, jest dezaktywacja, szybko trzeba rozstawić tanka, robi to Spirit poprawnie, teraz własnym liberatorem chce tanka rozwalić, uda się, tak jest, fajnie. Ej, dobrze wyszło całkiem. Naprawdę przyzwoicie. Oj, teraz może, wy... nie, nie wiem w sumie wylądować. Tak, jednak ląduje i teraz Wikingi mogą obrażenia skierować na Siege Tanka, zrobił to Spirit, ale z pewnym opóźnieniem. Dobrze, kolejna salwa nie poszła od przeciwnika, no i chyba to mamy, dobrze.
Nice. Piotr, jak fachowiec to zrobił. Nic tylko cieszyć oczy można teraz. No, trochę przesadził z ekonomią, tak podejrzewam Clem. Możliwe, że to była w ogóle jego pierwsza próba od bardzo długiego czasu, a może w ogóle w życiu, żeby tak zagrać takie szybkie trzy bazy w takim konkretnym scenariuszu. No i akurat też spotkał się z, z, no, z tym zagraniem Spirita, które widzieliśmy, czyli takie szybkie starporty też. No i fajnie, siadło, siadło, weszło. No i zaczynamy. W dolnym lewym rogu Clem na czerwono, w górnym prawym Spirit na niebiesko. Na razie na prowadzeniu właśnie zawodnik Teamu Navi. Podejrzewam, że teraz zobaczymy zdecydowanie inne otwarcia. Ciekawe, czy Clem tak na trzeciej mapie, bo na tej to wątpię, byłby w stanie zagrać Proxy Reapery. Jakieś lekkie lagi były przed chwilą, ale chyba się uspokoiło. A może i nie. I pytanie, u kogo te lagi? U mnie na razie działa. Jakby kto pytał. O! Zombie grab, niefortunnie widzę. Chyba dzisiaj też miała jakieś lagi wcześniej, ale, ale tak nie mam pewności stuprocentowej. No pechowo, pechowo, najgorsze co może być, jak się casterowi zdarzy. Lagowanie. No przynajmniej plus dla graczy taki, że to się dzieje w pierwszych sekundach tej mapy, więc nic, niczego im to nie zaburzy. I nie zdarzyło się to w trakcie walki, no ale dla Jessiki słabo. No, odliczanie się szybciej jakoś ukończyło. Dobra, gramy dalej. Dla Jessiki pechowa sprawa. No i lecą koszary, lecą rafinerie. No i każdy wykonuje swoje, <laughs> swoją taktykę. A teraz zobaczcie, jacy zgodni, żeby zrobić dwie rafinerie, zarówno Clem, jak i Spirit. Dokładnie to samo. Pełna zgodność.
No i spokojnie, każdy gracz oczywiście bez zwiadu, tym zwiadem będzie pierwszy Reaper. A, aż dziwne, że Spirit nie sprawdza, a jednak sprawdza okolice swojej bazy. Clem dokładnie to samo robi. O, witamy D R X. Jak Spirit ugrał pierwszą mapę? No, zrobił tę presję z dwoma starportami. Najpierw obaj gracze zaczęli od Command Centera przed fabryką, czyli trochę inaczej niż tutaj. Potem Clem zagrał jeszcze bardzo szybką trzecią bazę, bazę na jednej rafinerii, więc opóźnił sobie fabrykę i przez to był trochę podatny na taki wczesny atak i akurat Spirit go wykonał, więc trochę szczęścia, ale też dobre wykonanie Spirita tam było. Stary, dobry atak z dwoma starportami. No jedne koszary, jedna fabryka, tanki, mariny, raveny, wikingi, Liberator jeden też i, i do przodu Spirit jakieś tam siedem, może niecałe osiem minut był w stanie pokonać Clema. Takim mocniejszym atakiem. Podobne ataki pamiętam, że nawet powodowały, że Maru potrafił przegrywać na Hero Marina, no działy się kiedyś takie rzeczy. O kurczę, szkoda, bo Spirit nie widział tych Reaperów i ta zagrywka Clema jest niespodziewana. Trochę dużo traci Spirit. O mój Boże, no dobra, to będzie sześć S C V, no to już tak... No nie poszło. Troszeczkę za dużo, jak za dwa Reapery. I jeszcze opóźniona ekspansja. Temu siebie robi orbitala, Spirit dopiero teraz z nim wystartuje i przez to zamieszanie jeszcze nie ma kolejnej rafinerii. Chociaż w sumie Spirit nie wiem, czy chciał od razu teraz rafinerię robić, skoro gra Medivaka, no ale... Ale i tak słabo. Trochę pechowo. Ale też niedopatrzenie, no, że nie sprawdził, że tam te Reapery są. Mam wrażenie, że jakoś dziwnie opóźniał swój wylot na mapę Clem. Ale dobra, jest Medivac i właśnie dwa cyklony. Cały czas sprawdzam, ile tych jednostek wtedy padło. No za dużo. O, Spirit też chce chyba jakąś akcję wykonać. Na razie stanął Medivakiem, bo spodziewa się pewnie takiej zagrywki Francuza.
O, niestety ładnie Clem wypakował jednostki, już obił Medivaka. Teraz chce chyba rozwalić Supply Depot. O, dobre podniesienie Reaperów. No ale rozwali Supply Depota, no. Niestety. Clem szybki. O, i żwawy. O, jak on to dobrze zrobił. Fantastycznie to zrobił. Rozłożył obrażenia Siege Tanka na dwa cyklony i jeszcze rozwalił Ravena. No deklasacja, jeżeli chodzi o kontrolę jednostek. Troszkę miazgunia. Dobra, przegrupował się. I lecimy. Zaczynamy za moment. Chociaż, co my tutaj mamy jeszcze, jeżeli chodzi o Klema? A, on sobie zostawia podobnie zresztą jak Spirit wcześniej, takiego Medivaka obronnego. No dobra. <clears throat> Jest, jest ciężko, to widać po limicie, chyba naj, najprościej zobaczyć. Clem ma więcej, jeszcze te Raveny właśnie. O, wrzuca jednostki na ten problem. Kurczę, Spirit rozwalił dziesięć S C V, to naprawdę dużo. No ale jak on ma się obronić? <laughs> On się nie może obronić. Niestety. Nie ma takiej możliwości w ogóle żadnej. Co jeszcze dwa siege tanki, wszystko widzi Clem, wszystko może wyłączyć. No i dobrze to już było, jak to czasami lubię mówić. Ostateczne uderzenie, potężne salwy lecą od Klema, mariny są, wszystko jest. No, to jest no, w zasadzie w podobnym czasie wygrał Clem tę mapę co Spirit poprzednią. Ale tak naprawdę zaczęło się niewinnie od tych dwóch Reaperów, które zrobiły masę obrażeń. I o, i tutaj Raven jeszcze zrobił gołębia w parapet, ta baza ledwo zipie. Clem już wjeżdża wszystkim, co ma. No i on wie pewnie, kiedy sfiniszować. Miazga. Tym razem to Clem wygrywa.
No to lecimy. Decydująca mapa, decydujące starcie między Clemem a Spiritem. Clem na czerwono, Spirit na niebiesko. Zobaczmy, czy Polak ma dobry pomysł na tę ostatnią mapę. No musi przede wszystkim już nie popełnić żadnego błędu. Albo Clem musi popełnić jakiś większy błąd od Spirita, jak już do nich dojdzie. Na razie rafinerie się ukończyły. Tak się zastanawiam sobie nad tą taktyką, bo już widać, że Clem zaczął od szybszej rafinerii, więc będzie mieć więcej gazu. Spirit ma późniejszą, ale za to trzy, troszeczkę szybsze koszary. No tak, tak, tak. Clemowi chodzi o trochę więcej gazu na początku. W porządku, może też pójdzie Command Center taki. No zobaczymy w sumie. Na razie nie będę spekulować. No, ale chyba zgodnie obaj teranie uznali, że zrobią szybką drugą bazę, bo gdyby było inaczej, budowaliby już drugą rafinerię. Ale jednak jest ta różnica, że Clem ma trochę więcej gazu, no. Może zrobi Reapera, natomiast Spirit tak, on znowu Mariny, no. No to jest taka ewidentna różnica między nimi. Wygląda trochę jak pierwsza mapa. Też, też widzę, że Clem nie wykonuje żadnego zwiadu na początku S C V-ką. O, no i zobaczcie, że trochę się wystraszył bagieciarz. Robi Command Center na wzniesieniu, Spirit na dole. No i już w zasadzie z samego tego startu można oddać Spiritowi drobne prowadzenie ekonomiczne. Tutaj wiadomo, drugi supply depot w takim miejscu, żeby trochę więcej widzieć, co się dzieje na mapie. A Clem chyba chce na rampie to postawić. No dobra, gramy dalej. Clem sprawdza okolice. Nie ma żadnego proxy, ale woli sprawdzić. Spirit rzucił muła jakieś cztery pięć sekund za późno. <laughs> Tyle mogę powiedzieć na razie o ich taktykach. To jest jedyna, jedyna różnica, że minimalnie za późno. Trzecia rafineria zagrana. A no, to też jest wada otwarcia Klema, że później postawi potencjalną rafinerię, no ale może po prostu też zagrać otwarcie, gdzie trochę mniej tego gazu na początku potrzebuje, na przykład właśnie cyklony i mediwaki. A w zasadzie to jeden mediwak.
No dobrze, jest dobrze, dobrze. Jak Orbital przelatywał, to przez chwilę też nie robił S C V, stąd się zrobiła różnica dwóch robotników na korzyść Spirita. Tutaj Supply Depot taki patrzący, czy coś wlatuje od powiedzmy godziny ósmej, czy tam dziewiątej. No i spoko. Medivac już leci. O, Smartan, dzięki wielkie za wsparcie, dzięki za Twitch, Twitch Prime'a. Na razie wygrał mapę takim dwubazowym pushem na dwóch starportach z Liberatorem. No i Wikingi wiadomo. Tam akurat też zagrał dość zachłannie, więc no, trochę szczęścia w tym było. Potem też podobny szybki odwet Klema. To minimalnie inaczej to wyglądało, ale też w sumie w około siedem osiem minut był w stanie pokonać Polaka, tak jak było to z korzyścią nas, dla Spirita na poprzedniej mapie. Dobra, obrona jest przyzwoita. Tylko jeden Marine na razie strącony. Trochę dużo jednostek ma Clem, trochę się boję. O, dobrze, dobrze. W fajnym miejscu rozstawia Spirit, bo takim trochę nieoczywistym tego Siege Tanka. Tak dziwnie blisko. Nice, dobra. Darmowa salwa. Szkoda, że druga jeszcze nie poszła, chociaż mogłaby, gdyby Raveny trochę lepiej stały. Teraz Liberator. O, już zniszczony, dobra. Kurczę, nawet nie zwróciłem uwagi. Tylko jedna S C V stracona w obozie polskim, dobrze. Naprawdę fajnie. Oho, Spirit. Eee, no nie jest dobrze, nie jest dobrze. <laughs> Clem manewruje i to przyzwoicie. Teraz trzeba Siege Tankiem to obronić, bo Siege Tank od razu zada obrażenie, jak tylko zobaczy cel. I nie da się tego wymikrować jako Clem. No dobra, żyjemy. Trzecia baza Klema oczywiście budowana. Spirit swoją już posiada, zaraz będzie przelatywać. No w sumie to gramy dalej, nie jest źle. Może straty... A nie, takie same. Bardzo znośna ta pozycja Spirita. Clem wylatuje na mapę. O, jakby doszło do przechwycenia. Ej, może dojdzie. Może dojdzie. Będzie blisko, będzie bardzo blisko. Clem natychmiast zareagował, no. Jak zwykle szybszy niż ustawa przewiduje, no nie wierzę, że to <laughs> jeszcze by się pomylił.
No to nie takie proste jest. O dobra, świetny skan. Teraz można zdecydować, czy walczymy, czy nie walczymy. Na razie będzie blokować trzecią bazę przeciwnika chyba Spirit. O, i leci mu... O, to rzadkie było. To znaczy kiedyś to się tego trochę używało, teraz rzadziej. Okej, interesujące. Autoturety nie mają zasięgu do Siege Tanka, on je tak po prostu atakuje. Kolejne autoturety. Trochę zniszczył, to mnie niepokoi, ta kontra Klema. O, tutaj Spirit z kolei nie ma obrony za bardzo. Jeszcze kilka autoturetów poleciało. jedenaście S C V za sześć w tej chwili. siedem. Dobrze, jakby złapał tego Medivaka. Może Ravenami w sumie, jakimś autoturetem ewentualnie. Jest malutka szansa. Ale już Clem wypakował jednostki. No dobra, gramy dalej. Na pewno Spirit szybciej obsadził i postawił swoją trzecią bazę. Clem już myślał, żeby wylądować nią w tym miejscu, ale jednak wraca do tego pierwotnie pewnie wybranego. Obaj zawodnicy czekają, chociaż Clem chce chyba zaatakować. No spoko, taki jeden Reaper, który trochę wybija z rytmu, może parę S C V ewentualnie jeszcze tutaj zniszczy. Siege Tank ma zasięg do Reapera. Nie no, tutaj spokojnie, w powietrzu trzeba tylko przeatakować. O, Turet pomaga z Ravenem. Szkoda, że tego Ravena szybciej Spirit nie rozwalił, bo nie byłoby aż tyle autoturetów. I cwany Clem przerzuca Mariny do Naturala. Chociaż czy to było takie cwane? <laughs> Część jednostek jednak traci. Teraz trzeba uciekać S C V-kami. Jeden, jeden zakończone. Dylemat, przełamywać, nie przełamywać tego potencjalnego ataku. Chyba jednak nie. Turet niszczony przez Klema. No i spoko, jeden Marine tylko przeżył. Clem jeszcze jednego dropa chce wykonać. O, fajnie, w dobrym momencie wbiega Spirit. Ta bitwa może mu wygrać rozgrywkę, Clem się zagapił. Ale tylko na chwileczkę. Dezaktywacja Siege Tanka, tak jakby to miało pomóc w złapaniu. No na pewno Clem go i tak by nie rozłożył, bo to by było równoznaczne ze stratą. A i tak chyba złapie. Szkoda, że teraz jednej dezaktywacji nie ma, bo mam wrażenie, że można by tu wbiec i wygrać. No, ta jedna dezaktywacja. Chociaż nie wiem, czy by wygrał. Kontra Klema postępuje. Spirit nawet dobrze się miewa. Dobry w te szachy jest, trzeba przyznać. Ale wygrana z Klemem to nigdy nie jest prosta sprawa. No, żeby te mariny od razu atakowały po wyjściu. Dezaktywacja Medivaka, no i na pewno to wyczyści Spirit. <laughs> Jak się wszystkim cofnął przez mapę.
Hmm. No, jest teoretycznie... Chwila, jak z Ravenami jest po jednym. No, ma przewagę w powietrzu i w artylerii Spirit. Tylko trzeba by to jakoś wykorzystać jeszcze tak dzisiaj. I najlepiej za chwilę. O, to jest jakaś boska zagrywka, jakiś zmysł Boga, trzeba przyznać. No nie, no po prostu na czołówę, no rewelacja. <laughs> No nie, ale oba! O, ej, ale on to zrobił, dobrze to zrobił. Chociaż niestety strata, strata wikingów też ma miejsce. No Clem niestety miał bardzo szybką reakcję, wielu terran by nie zdesantowało tych marinów tak szybko. Nieźle. Często takie rzeczy są trochę przypadkowe. No dobra, Spirit czuje, że może, czuje, że powinien atakować i zobaczmy, czy to ma sens. Tutaj jest pięć siege tanków Klema. Skanuje Spirit. Czy jest już tutaj przeciwnik, czy jeszcze nie ma? Clem odpowiada skanem. No niestety bardzo mądrze się zachował przytomnie. Mamy dropa do pierwszej bazy. Z siege tankiem niestety Clem perfekcyjnie przygotowany. Ale tutaj Clem trochę umoczył. No, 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 dobra. To był błąd. Czwarta baza Polaka zajęta. No, jest bardzo mądry, bo Spirit wie, że dobra, nie ma co się tutaj za bardzo podpalać, tylko spokojnie gramy dalej. Jak Clem zrobi błędy, to zrobi błędy, to wygram, ale nie ma co zakładać, że one będą i dlatego cieszy mnie, że zakłada kolejną bazę. Dylemat, wchodzić, nie wchodzić, Boże, on naprawdę chce w to atakować, chyba tak. A nie, taki podjazd trochę w stylu Klema, no. Ach, ten Clem jak zwykle złożył tanka, jeszcze uratował go. No trudno, składa tanki i uciekamy. Tutaj jeszcze drobny ruch z Wikingiem, ale nic z tego nie będzie. No i Clem zamierza zaekspować na górze mapy. No nie ma przewagi w limicie niestety Spirit w tej chwili. Więcej tanków, dziesięć do ośmiu, ale siła niekoniecznie jest po stronie Piotra. No i teraz się obaj zastanawiają, co powinni zrobić, jak powinni zrobić. Clem zaparkował. Spirit domyśla się chyba, że baza jest tam na górze, ewentualnie tutaj po prawej stronie mogłaby być. A. No dobra. Niebezpieczne to wyjście Klema na mapę. No nie powinien tym tankiem walczyć. Ale jest jak jest. O, to fajne, fajne to było, to podrzucenie tanków, ta taksówka mediwakowa. No i dezaktywacja z ryzykownym wejściem Spirita, dyskusyjnie. Ajajajajaj, trochę za bardzo, no ale już tak widocznie bardzo chciał. No ale tutaj rewelacyjna decyzja Klema, żeby pójść na kontratak, naprawia, ale nie uratuje tego orbitala i pytanie, czy ma wystarczająco dużo sił. Przez chwilę mi się wydawało, że ma, ale Clem ma dwa dwa. No i przykra sprawa. No i teraz przytomnie jeszcze Clem widzi tutaj lukę. Szkoda, no. Jeden dobry ruch bagiety i w zasadzie nie oszukał przeznaczenia Spirit.
Było bardzo, bardzo blisko. Ekonomia może i się zgadzała, teraz już nie jest tak dobrze. No były momenty. <laughs> Gdyby nie ta kontra Klema, gdyby to jakoś tak lepiej tu i ówdzie zagrał Spirit, no. Gdyby nie słupek, gdyby nie poprzeczka. Szkoda. Klem oczywiście będzie teraz w stanie zatrzymać czwartą bazę Spirita. No, powiedzmy, że ta trzecia jest już odbudowana. Także tak, orby, ta planetarka nie do... absolutnie nie, nie do obronienia. Musiałby mieć i tanki, i wikingi, i liberatory, i wszystko już teraz na miejscu. No i kolejna dobra decyzja Francuza, żeby rozwalić te trzy tanki. G G. Czuję już, że nie ma szans na zwycięstwo Spirit, więc rezygnuję. No nic, szkoda. Ale naprawdę, po co powalczył to jego, no. Było bardzo blisko, żeby pokonać Klema, zrobić niespodziankę i zawalczyć w finale z MaxPaxem. A tak mamy El Clasico, już za chwilę Clem kontra MaxPax. W finale K S R Cup trzy, K, K S R Cup sześć.